Drodzy Państwo, nielegalna migracja to już nie są bajki z tysiąca i jednej nocy. To nie są tylko doniesienia medialne z zachodniej Europy, które oglądaliśmy przy kolacji. To się dzieje realnie na naszej polskiej ziemi. Migranci są przerzucani przez niemiecką policję. Ruch Obrony Granic, nasi rodacy chronią nas, bo państwo abdykowało. Dlatego razem z radnymi Rady Miejskiej Inowrocławia wystąpiliśmy z apelem, żeby wypowiedzieć pakt migracyjny. Szkodliwy pakt, który doprowadzi do upadku Europy. Do upadku, który będziemy, który obserwujemy już w innych krajach Zachodu. Zdziwiłem się na tej sesji, że radni Platformy Obywatelskiej byli obecni przy głosowaniu, a nie zagłosowali. Nie mieli cywilnej odwagi wziąć odpowiedzialności za bezpieczeństwo mieszkańców miasta Inowrocławia. Dlatego Państwo inowrocławianie, mieszkańcy powiatu inowrocławskiego, możecie zawsze na nas liczyć. Ostrzegaliśmy, że taka sytuacja będzie w Europie i może dotknąć Polski. Wyśmiewano nas, wytoczono przeciwko Prawu i Sprawiedliwości najcięższe działa. Think tanki nagrywały wielkie filmi, filmy i kampanie promocyjne, żeby nie uczestniczyć w referendum, nie brać karty, bo przecież PiS straszy imigrantami. Nie, proszę Państwa, my nie straszyliśmy. My przewidzieliśmy, że tak będzie. Dlatego na następnych sesjach Rady Powiatu Inowrocławskiego i Rady Miejskiej Inowrocławia wystąpimy do radnych z prośbą o przyjęcie stanowiska, żeby na naszym terenie powiatu inowrocławskiego, miasta Inowrocławia nie powstały nigdy, przenigdy centra integracji cudzoziemców. Tak, żeby zadbać o bezpieczeństwo państwa, mieszkańców, naszych rodzin, dzieci i przyszłych pokoleń. Dziękuję bardzo.